Dzień dobry, dzień dobry kochani. Miło mi powitać Was w czytaniu dla osób spod znaku Panny na miesiąc maj. Panny drogie, to jest talia, którą wykorzystam dla nas w tym miesiącu. Nie przedłużamy, przechodzimy do rzeczy. Panienki moje drogie, co my mamy tutaj, drogie panny, dla Was w nowym miesiącu? Pamiętajcie, że jest to czytanie bardzo ogólne. O, trzy karty wypadły, czekamy na jakąś jasność, ktoś ma coś przekazać, no zobaczymy. Eee, bardzo ogólne czytanie. Tutaj zaznacza się, że tak powiem, nadrzędna sprawa tego miesiąca, która może się pojawić, nie musi u Was, nie musi ze wszystkim to rezonować. Eee, bierzcie to, co dla Was najlepsze. Dobra, panny drogie, już te karty mi się tutaj buntują, zatem zaglądajmy. Dwójka buław, mag, decyzje, decyzje, karta kochanków i warto wziąć jednak pod uwagę inne osoby w tych decyzjach, tak czuję. Albo decyzje właśnie dotyczą innych osób. Droga panno, co my mamy dla Ciebie w centrum? W jakiej energii Ty mi się zaznaczasz? dziesięć denarów. Panna mi się zaznacza wokół rodziny, wokół pracy, wokół ludzi związanych z biznesem, ale też e, przyjaciele, tak? Tutaj w dziesiątce denarów to jest także zwieńczenie, zakończenie, tak? Czyli mogą przychodzić jakieś pieniądze. E, sprawa w ogóle cała wokół Was może tyczyć się Waszych bliskich, ludzi wokół Was ważnych dla Was, osób, z którymi mieszkacie, dzielicie dom, bo ten dom tutaj jest bardzo zaznaczony i cała ta rodzina. Czy praca, tak? Ale w dziesiątce denarów też jest jakieś podsumowanie i już powoli coś kończymy. Dobrze, co tutaj jest Waszym wyzwaniem? Piątka mieczy. Piątka mieczy może mówić o takiej bezlitosnej kłótni, rywalizacji, poczucia porażki, prawda, gdzieś tam może stanie w cieniu innych, chęć zemsty, bardzo trudna energia. Piątka mieczy mówi o takim absolutnym nieporozumieniu, gdzie nie ma wygranych. Tutaj jest wojna i niestety nie można powiedzieć, nawet ci, co wygrają, to jest gra nie warta świeczki, bo tutaj będzie tyle szkód zadanych. To jest bardzo paskudna kłótnia zazwyczaj, taki niefajny konflikt yy, mentalny z kimś, bo tu nie, nie dochodzi do rękoczynów. Natomiast bardzo trudna energia yy, związana z zawiścią, zazdrością, z chęcią z odniesienia zwycięstwa na kimś, pokonania kogoś czy poczucia porażki. No dobra, zobaczmy, co jest przyczyną y, całości. Ósemka buław. Tak naprawdę słowa, słowa, które mogą ranić i komunikacja. I teraz tak, moi drodzy, te karty razem, te dwie zawsze mi mówią o tym, że, to znaczy zawsze, bardzo często mówią mi mm, o takiej dyskomunikacji, o, ja to tak nazywam, ponieważ kilka słów padnie w złym kierunku, gdzieś coś źle zrozumiemy, zasłyszymy, za dużo może słów, zbyt szorstkie, ostre i robi się konflikt na miarę światową. No po prostu nie ma to sensu.
To są też jakieś wyjazdy, podróże, komunikacja, cel. Co już za Wami, drogie panny? I ja idę tak, wiecie, tak całkiem szybciutko, bo będziemy dopytywać. As denarów, poczucie jakiejś szansy, możliwości, w którą chcemy inwestować, tak? Ja bym powiedziała, że w dziesiątce denarów albo blokuje Was rodzina i bliscy, albo mm, tak naprawdę no, pojawia się efekt tego, co tutaj robiliście i w co inwestowaliście. Co w Waszej głowie? Osiem denarów. Bardzo mocną odpowiedzialność czujecie za siebie, za pracę, za to życie. Mocno w tych denarach osadzeni jesteście, to dobrze. Osiem denarów to jest taka, jeżeli chodzi o głowę, tak? To jest zrozumienie, że ja mogę kuć własny los, dosłownie, i że wszystko wymaga pracy i zaangażowania, a później możemy zbierać owoce. No dobrze, co przed Wami w takim razie, drogie panny? Trójka denarów, współpraca. I teraz tak, w ósemce denarów my chcemy sami tworzyć ten los, wszystko sami robić po swojemu. Natomiast, moi drodzy, w trójce denarów, no to jest nas tutaj więcej i z tego tytułu będą konflikty, bo tak naprawdę pojawia mi się tu rodzina czy pracownicy i trzeba wyjść na kompromis, trzeba się dogadać w tę trójkę na przykład, czy ile was tutaj będzie. Stąd mogą być nieporozumienia, bo wasze ceny mogą się rozchodzić, a wiemy wszyscy, że panna zodiakalna to jest taka Zosia Samosia, <laughs> prawda? Jak wy się w tym macie? Karta kochanków. I teraz tak, albo wy decydujecie, kogo zaangażujecie w to, co tutaj robicie, a kogo nie, albo jesteście nastawieni na tę współpracę. Być może widzicie, prawda, tutaj czy warto, czy nie warto. Chciałabym także zaznaczyć, że mogą to być też decyzje małżeńskie. I teraz tak, jeśli chodzi o miłość, pamiętajcie, że otworzyłam nowy kanał, żeby wrzucać tam czytania miłosne. Pod spodem oczywiście znajdziecie link. Przepraszam, że dopiero teraz wiem, że już miesiąc temu Was o to pytałam, ale no nie miałam możliwości tego wcześniej zrobić i na razie tak bardzo powolutku, ale jakieś filmy tam napływają, także zachęcam, żeby subskrybować. Co jest w otoczeniu? Sąd ostateczny. I teraz tak, ktoś chce się tutaj dogadać z Wami, albo ktoś chce się absolutnie już uwolnić od tej sytuacji i zobowiązań. Jakiś problem może powracać, tak? Coś powraca jak bumerang, żeby znowu to przetrawić. No dobra, nadzieje i obawy to są także sprawy oficjalne, ale też możliwość wybaczenia. Umiarkowanie, że wszystko będzie grało i śpiewało w harmonii dla Was, że wszystko jakoś uda się ułożyć dobrze, żeby wszystko działało jak w szwajcarskim zegarku, dosłownie. I w rezultacie mamy co? Paź buław. I uwaga, bo paź buław, to znaczy to jest dobra karta, bo to jest entuzjazm w działaniu, tak? Natomiast pamiętajmy, że paź buław to także impulsywne działanie, słomiany zapał. W tle macie dziewiątkę buław, to jest karta, która wskazuje na to, że może nas coś męczyć, ale z odwagą do tego podchodzimy, bo chcemy dać radę. Wasza karta następna. Natomiast w dziewiątce buław mamy już trochę dość, tak? Albo sytuacja jest dość trudna i wymagająca. No dobra, zobaczmy, bo ogólnie czytanie jest dobre, bo ja czuję, że możecie fajny efekt odnieść tutaj we współpracy z innymi. Natomiast zobaczmy, wyzwanie piątka mieczy uważam jakiś kompromis, wiecie?
Ktoś tu, tutaj jakiś trójkąt też może wyjść na jaw, jak najbardziej, bo tu są karty romansu i później decyzje w związku z tym i ktoś może zauważyć i dać ultimatum, prawda? Też biorę taką opcję pod uwagę. Dobrze, ósemka buław, związek na odległość, komunikacja, kilka słów za dużo, cel, dwójka denarów. No ktoś może lecieć na dwa fronty, ewidentnie, ale wiecie co? Sama ósemka buław mówi o tym, że mamy jakiś konkretny cel i zmierzamy w jego kierunku. Natomiast dwójka denarów właśnie mówi o tym, że musimy zachować równowagę, bo na przykład jest nas tutaj więcej i razem zmierzamy do tego celu. Ale dwójka denarów to jest także karta, która mocno wskazuje na takie wstrzymanie się, żeby złapać równowagę, złapać ten balans, zastój, tak? dziesięć denarów, rycerz denarów to wy. Wy wokół rodziny, wy inwestujący w coś, co ma sens, wy spokojni, wy praktyczni, wy pragmatyczni. Za wami as denarów, pustelnik. Znowu wasza karta. Ja czuję, że tutaj była jakaś szansa dla was i czuję, że wy ją możecie wykorzystać albo już wykorzystaliście. Albo jest tak, że rodzina, prawda? Macie poczucie jakiegoś zobowiązania wobec rodziny i to was gdzieś hamuje od tego, żeby tę szansę wykorzystać. No i teraz tak, to wyzwanie to piątka mieczy, dwójka mieczy. Ja myślę, że tutaj jednak po prostu przez brak informacji albo jakąś taką niejasną komunikację między ludźmi może dojść do konfliktów, których naprawdę można uniknąć. Jeszcze sobie wyjmę jedną kartę na to. Tak, uważam, że da się uniknąć tych konfliktów poprzez zdrową asertywność i dobrą komunikację o swoich potrzebach. Wy macie w głowie ósemkę denarów. Ja sam kuję własny los, <laughs> paź kielichów. E, gdzieś tam chcecie podążać za swoim sercem, za swoją inspiracją. No i teraz tak, trójka denarów jednak mówi, że jest nas tutaj więcej. No i trójka denarów, czyli tutaj trzeba umieć współpracować i iść na kompromis niejednokrotnie, wiecie. Natomiast rzeczy, które tutaj robicie, najprawdopodobniej i tak przewyższają wasze pojedyncze zdolności, bo o tym mówi ta karta, prawda? Pojawia się dwójka denarów, mam dużo na głowie. Ósemka buław, ja sam mam dużo na głowie. No muszę podzielić obowiązki, tak? No i pojawia się trójka denarów, czyli jesteśmy tu razem, mamy działać razem. A wy jakoś tak wszystko sami chcecie robić. A czemu tak chcecie? Przecież tu możecie kogoś zaangażować w to, to jest tylko o komunikacji. Karta kochanków jako wy, czwórka buław, wy chcecie, żeby się dobrze układało i w rodzinie, i, i u bliskich, tak? Macie dobre zamiary. Eee, tutaj jest sąd i dziewiątka denarów. I teraz tak, no ktoś tutaj bardziej kieruje się własnym interesem, wiecie. Mnie tutaj też się pokazuje dla Was, żebyście nie zapomnieli w tym miesiącu załatwić sobie wszystkie sprawy związane z pieniążkiem i sprawy urzędowe, bo to gdzieś tam się będzie wokół Was zaznaczać. Dobra, nadzieje, obawy jest to umiarkowanie i cesarzowa. Szczególnie kobiety mogą mieć nadzieję, że jakoś tak utrzymają wszystko w równowadze i pięknie będziemy sobie tu kreować i tworzyć coś z tymi ludźmi, tak? Natomiast no, jesteście, nadzieja może dotyczyć w ogóle ciąży, to jest to, bo tutaj te dzieci mocno zaznaczono, osoby młodsze.
Ale okej. Okay. Paź buław w rezultacie, szóstka kielichów, bardzo mocno zaznaczone dzieci. Wsparcie od dzieci, ale rodzic wspierający dziecko również w tym miesiącu dla Was. Paź buław mówi o tym, że z entuzjazmem ruszamy przed siebie, pojawiają się nowe możliwości, szóstka kielichów, powracające możliwości. Czyli możecie w jakiś sposób jeszcze raz próbować e, ugryźć ten temat, dosłownie z kimś, nawet jeżeli były jakieś, prawda, problemy. Jedyny, bo ja uważam, że tu się wszystko pięknie układa. To jest naprawdę bardzo dobre czytanie oprócz tego. Bo jest i inspiracja, i działanie, i są ludzie, i ktoś was odciąża, i angażujecie tu młodsze osoby, tak? I wszystko fajnie. Szczególnie matka-dziecko mi się zaznacza relacja. E, nie zapomnijcie sobie te sprawy urzędowe pozałatwiać, to jest bardzo istotne. Natomiast te karty razem mówią o tym, odsuń się, ja nie wiem, konflikt, prawda? Bezsensownie. Da się uniknąć tego konfliktu, jeżeli będziemy jasno stawiać swoje granice. Jeżeli, bo tutaj też mnie się pokazuje w waszej głowie, że wy tak sami wszystko kujecie tutaj, bo paź kielichów brakuje wam śmiałości, tak, żeby się odezwać, nie stawiacie granic. Te granice są ważne. Jeżeli będziecie umieli je postawić i będziecie jasno wyrażać swoje potrzeby, to macie wsparcie od rodziny, od dzieci, od ludzi wokół was. Wszyscy razem tworzycie, kreujecie, jest entuzjazm, jest zapał. Także wtedy to wygląda przepięknie. Także myślę, że macie bardzo fajny miesiąc, ale tu jest właśnie lekcja komunikacji i stawiania własnych granic. Ale też y, umiejętności, że tak powiem, sama komunikacja jest tutaj najważniejsza, bo uważam, że na wszystko tutaj, wszystko można przegadać, ze wszystkim można się dogadać. Natomiast to wymaga asertywności, to wymaga też jasności swoich potrzeb. Dobrze, jaka jest ogólna rada dla osób spod znaku Panny? Diabeł. No i teraz tak, diabeł bardzo fajnie, że się pojawił, bo już wiem, dlaczego ta karta się tutaj pojawiła. E, oczywiście możecie być Zosią Samosią i wszystko robić samotnie, prawda? I się wkurzać, że nikt wam nie pomaga, ale też nie informujecie nikomu, nie dajecie jasnych sygnałów, na przykład w domu, tak? Natomiast karta diabła mówi, sam się czy sama się tutaj w pozycji ofiary stawiasz. Tak naprawdę oddajesz swoją siłę bzdurom, tak? Diabeł. I, i, i później się wkurzasz i tak dalej. Na własne życzenie siedzisz w, tym paję- w tej pajęczynie. Oddajesz swoją moc, nie stawiasz granic, tak? Czyli diabeł mówi, odzyskaj swoją moc. Yy, poprzez asertywne podejście stawiaj jasne cele, jasne pragnienia, informuj, mów, droga panno, nie, porzuć nieśmiałość. Yy, znajdź też siebie w tym całym embarasie, bo mnie się pokazuje, że wy tak możecie wszystko dla innych, nic dla siebie, zwróćcie na to uwagę. Macie dobre pomysły, jest realizacja, uważam, że jest wsparcie z otoczenia na wszystko. Karta sądu zawsze mówi, możemy się dogadać, wszystko możemy wyjaśnić. I macie przepiękną energię twórczą. Jakie znaki mi się pojawiają dla Was? Już Wam mówię. Koziorożec, panna kilkukrotnie, młodszy trygon wody, w ogóle dzieci, młodszy trygon ognia, to jest ryby, rak, skorpion, baran, lew, strzelec, cesarzowa, byk i waga. Także tak, moi drodzy.
Macie takie fajne czytanie, naprawdę takie całkiem pragmatyczne, powiedziałabym. Wiecie, tu się nic wielkiego nie dzieje, ale możecie tworzyć piękne rzeczy z bliskimi. Wszystkiego dobrego.